Kolejny krzew, który obficie zakwitł. Ma bardzo dużo kwiatów. Jest oblepiony kwiatami. A tutaj ile pąków. Pąków gotowych rozkwitnąć. Coś cudownego. Wy jesteście cudowni. Wy, którzy macie w sobie bezwarunkową miłość. My, których serca wypełniły się miłością. Tutaj jest miejsce, gdzie w tej chwili cebulki odpoczywają, jak widzę. Tutaj jest miejsce, gdzie kwitnie zawsze dywan żonkili. Żonkili i narcyz. Będę mogła je Wam pokazać w przyszłości. Uwielbiam przyrodę, kocham ją. Co roku mój zachwyt nad nią jest większy i większy. Oczywiście jest wiele wiewiórek też. Czyż nie jesteśmy jednym? My wszyscy ludzie. Czyż nie mamy takich samych organów, takich samych serc, które pragną miłości i szczęścia? Chciałam Wam pokazać trzy flagi. Jest naprawdę zielono. Tu w Anglii jeszcze nie widać tak bardzo, choć już leżą jakieś żółte liście, ale raczej jeszcze jest zielono. Zauważyłam kolejny krzew, który zakwitł. Przecudne kwiatuszki. Sami widzicie, że to nie jest pojedyncza sprawa, że nasza Mateńka natura chce nam coś pokazać. Ma dla nas przepiękny przekaz.
A tutaj mam, tak wygląda pień, tak wyglądają liście. Jak się nie mylę, sprawdzę to w domu, to jest to drzewo figowe. Popatrzcie, co się dzieje na drzewie figowym. Popatrzcie. Kwiaty. Wszystko budzi się, wszyscy budzimy się i wszystko się budzi. Wszystko się odnawia. Jak było na początku, tak będzie znowu. I to nie jest pojedynczy kwiat. Tu kolejny, tu kolejny. Pięknie pachną. Jak słodko. Tu kolejne pąki. Za chwilę będą, o tu już rozkwitły, zaraz wam pokażę, jak wyglądają. O, tutaj. Przepiękne. A jak pachną. Słodko. Tu kolejny. Tu kolejny. O, tutaj jest jedno drzewko liściaste, które ma piękne, żółte, jeszcze żółto-zielone liście. Mamy dużo dębów. Znalazłam, tu jest kasztan. Nie wiem, co się stało z kasztanami, bo ich liście bardzo chorują. Wszystkie kasztany w koło bardzo chorują. Znalazłam wczoraj 3 kanie, dziś sprawdziłam, rosną. Kasztan. Sprawdziłam, te kanie rosną. O, tutaj coś jeszcze widzę, więc zajrzę. Czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się, że tutaj widzę jakaś róża, której listki się czerwienią. I znalazłam pieczarki tu w parku. Jeśli będą rosły jeszcze, to wam pokażę. Tutaj widzę, też są młode pąki. Zaczęły rosnąć na drzewie. Natura jest piękna. Żyjemy w tak wielkiej obfitości, kochani. 2 lata temu dopiero się tutaj pojawił w parku.
Kształt czterolistnej koniczyny tworzy podstawę. Tak ludzie dbają o jeże. To są zeszłoroczne łabędzie. Są nie takie bielusieńkie, jakich mamy. O, tam płynie właśnie mama albo tata. Dwa są tylko białe i cztery młode. O całkiem, o, jest tam drugi jest. Płyną oba. Zaraz przejdę, zobaczę, może ich nie wystraszę. Nie boją się. Przychodzimy tutaj ziarnem je dokarmiać. Tam są właśnie te dwa rodzice. Dwoje rodziców. Dwa łabędzie. Kaczki, gęsi. A tutaj są te młode, które wyglądają na większe od rodziców, ale mają takie ciekawe opiórzenie. Troje jest, ale jest ich czworo. Ach, przerwałam, a miałam wam pokazać. Tak ludzie dbają o parki tutaj, o zwierzęta. Przynoszą jabłka dla jeżyków i dla innych zwierząt, żeby mogły jeść. Dzika róża, która ma czarne owoce. Piękny zachód słońca.
Piękne, młode pędy róże puściły. Przepiękne. I drugi, trzeci, i tu czwarty. I nowe kwiaty. Kolejny raz kwitnie ten krzew. Kolorowo-listny ostrokrzew. Ten krzew, te kwiatki będą żółciutkie. Już prawie strzelają. O, tak, już tutaj u nasady będą kwitły na żółto. Też po raz drugi będą kwitły. Pełno jest wszędzie pąków. Pełno cudownych pąków. Czyż to nie obfitość złota na wodzie? Cenniejsze nawet niż złoto. I tutaj też kolejne pąki. Widać, że już zielone i będą kwitły niedługo. Przez to wideo jakoś dziwnie wyglądają, ale to są normalne pąki, które będą kwitły. Gęsi, łabędź. Nie sieją, a jedzą. Nie stają się dla siebie nawzajem pokarmem.
Czyż to nie my pojawiliśmy się tutaj, aby opiekować się nimi i tym wszystkim? Czyż to nie my? Tutaj też fioletowe kwiaty, znowu zakwitł krzew. Powiem wam, jak dobrze jest sobie przypomnieć, że wszystko istnieje i jest jednością. Mieliśmy się nimi opiekować i do tego wracamy. I see your true colors shining through.
Here.
I see your true colors, and that's why I love you.
No, stoisz?
Come in.
So don't be afraid to let them show true colors.
Ale tak
Now
nie, bo tak wysypiemy, to nie wysypiemy sobie rzucać.
Beautiful like rainbow.
Chodź. O, tu są. No i te tu są. O, bardzo ładnie jeszcze.
that one's like a funny one, isn't it?
Tak, czerwonym dzióbkiem, tak?
He's very funny.
Tak, bardzo ładnie, czerwonym dzióbkiem, bardzo ładnie.
I mewa nam się trafiła nawet.
No. O, patrz, gąska jest.
There you go.
Tutaj ta gąska, widzisz, ona tak patrzy na ciebie.
Is he what eater?
No, a patrz, jaki to malutko taki kwiatek. Look at this guy. Sorry.
Which one?
The tiny one, there's like a grayish. What is that?
It's a green that
There, next to the red nose.
Ten czarny ma takie ciekawe te nóżki, bo ma między palcami takie płetwy.
Uuu, widziałeś?
Jak wychodzą na zewnątrz tutaj, to wtedy można widzieć.
Zobaczymy. Takie płetwy, o. A patrz, ma takie żółte nóżki.
Which one?
Ten czerwoną główką ma żółte nóżki. Zobaczymy tamten.
Ten ma żółte. Te mają takie płetwy, właśnie te biało-czarne.
Biało-czarne, a. Te biało-czarne mają płetwy.
Piękne mają czubki i płetwy.
Ale ten jeden taki malutki, co to jest?
Może wyjdzie tutaj za chwilę.
O ten właśnie, o tamten. To został pogoniony. Nie wiadomo, co to jest. Yeah, this one, do you know what's that? The one with his face by. Do you have a white head?
This one, they one.
Tak, te. Jeszcze mamy zobaczyć jeszcze?
No, now there's no more.
No more. Idziemy następnego? Z białą główką.
Może zaraz wyjdzie. Mają piękne paluszki, takie płaskie jak płetwy.
Wait.
Proszę rzucić tu bliżej, może wyjdą wtedy.
Did you get that one?
Ale
Duckling, isn't it?
<laughs> Gąska?
It's like an ugly duckling.
Bardzo pięknie karmisz ptaszki, brawo!
It's like an ugly duckling.
Tak, jak brzydkie kaczątko.
<laughs>
Like an ugly duckling, isn't it?
Tak, tak brzydkie kaczątko, masz rację, Kuba.
Nie chcą wyjść. A mają takie piękne te palce, że naprawdę.
To nie, Ania.
Takie jak żelowe. Wyglądają płaskie jak...
Co? Ina?
O, tu widać te palce jego. Wyglądają jak żelowe. O, piękne są. Jeszcze chwilę Kuba by poczekał, mały Kuba. I zobaczyłby.
We go round to see more. It's not. It's more. Mama. There's more but there's more but I'm not.